Klient odrzuca Twoją propozycję. Od razu myślisz: jestem do niczego, źle przygotowałem ofertę. Czujesz się kiepsko i już się poddajesz. Ale spróbuj czegoś innego. Zatrzymaj się na sekundę. Zadaj sobie pytanie. Co właśnie pomyślałem? Może pojawiło się zdanie: znowu mi się nie udało. Ale możesz spojrzeć na to inaczej. Na przykład: to normalne w biznesie, nie każda oferta przejdzie. Co mogę poprawić następnym razem? Efekt? Zamiast rezygnacji, wnioski i motywacja do działania. Zamiast wątpliwości, nauka z doświadczenia. To działa w każdej sytuacji. Szef cię krytykuje? Zatrzymaj się i zidentyfikuj swoją myśl. Sekret jest prosty. Nie musisz od razu wpadać w panikę i się poddawać. Możesz się zatrzymać, wybrać sprzyjającą myśl i konstruktywną reakcję. Różnica? Ludzie bez tej umiejętności rezygnują po pierwszej porażce. Ludzie z tą umiejętnością traktują porażkę jako prezent i źródło informacji. W pierwszej sytuacji jesteś zewnątrz sterowny, w drugiej wewnątrz sterowny. W pierwszej reagujesz, w drugiej tworzysz. Chcesz reagować na życie, czy tworzyć życie? Daj znać w komentarzu.